Zamykanie drzwi, tych dużych i tych małych, to czynność, którą wykonujemy kilkadziesiąt razy dziennie. W domu, w pracy czy w podróży. Umożliwiają to różnego rodzaju zamki i zawiasy. A jak wyglądają systemy zamknięć stosowane w przemyśle? Te do użytku w szafach energetycznych i serwerowych, halach produkcyjnych, na kolei czy w teleinformatyce muszą cechować się wysoką jakością i wytrzymałością, być odporne na drgania, obciążenia statyczne i dynamiczne, odznaczać się ognioodpornością oraz antykorozyjnością. Część z nich musi być przystosowana do kontaktu z artykułami spożywczymi i substancjami agresywnymi. Aby zobaczyć, jak się je produkuje, wybierzemy się do fabryki RST Roztocze w Tomaszowie Lubelskim. To jeden z czołowych producentów zamknięć przemysłowych w Europie. Wytwarzane są tu zarówno standardowe zawiasy, zamki zapadkowe i krzywkowe, jak również wyspecjalizowane zamki kompresyjne, dociskowe i antypaniczne. Zamek najczęściej składa się z korpusu, sworznia, języka oraz tzw. wkładki. Liczba potencjalnych rozwiązań jest ogromna, bo samych zawiasów i zamków jest około 10 tysięcy różnych odmian. Oprócz funkcjonalności coraz częściej zwraca się także uwagę na design. Każdy nowy projekt przygotowywany jest w dziale badań i rozwoju. Najpierw powstają prototypy wyrobów. Przed wprowadzeniem na rynek nowe produkty są poddawane badaniom w laboratorium. W tym celu wykonuje się badania metalograficzne. Własności mechaniczne określane są za pomocą maszyny wytrzymałościowej lub maszyny do badania momentu obrotowego. Badaniom podlega również wartość stopnia ochrony IP, czyli szczelność zamków. W komorach starzeniowej, klimatycznej i solnej z kolei symulowane są warunki środowiskowe, w jakich produkty będą funkcjonować. Naszą wizytę w zakładzie zaczynamy od narzędziowni. To tutaj buduje się nowe konstrukcje form do odlewania ciśnieniowego stopów cynku oraz form do wtryskiwania elementów z tworzyw sztucznych. Tutaj powstają również narzędzia do wykrawania i tłoczenia na prasach mechanicznych i mimośrodowych. Istotna jest precyzja, dobór odpowiednich materiałów i jakość wykonania narzędzi. To one decydują o kształcie detalu i żywotności narzędzia. Elementy formy przygotowywane są m.in. na frezarkach CNC 3- i 5-osiowych, a precyzyjne kształty w materiale wykonują elektrodrążarki wgłębne oraz drutowe przy wsparciu zaawansowanych programów projektowych i symulacyjnych. Obróbka cieplna w atmosferze gazów ochronnych nadaje narzędziom odpowiednią twardość i zwiększa ich odporność na zużycie.
Narzędzia gotowe, czas rozpocząć produkcję. Na początek odwiedzamy odlewnię stopów cynku. Gąski metalu topione są w tyglu maszyny odlewniczej ciśnieniowej w temperaturze 420 stopni Celsjusza. Roztopiony stop cynku jest następnie wtryskiwany do formy. Po schłodzeniu detal odbierany jest przez robota i odkładany na podajnik taśmowy. Na tym stanowisku robot pobiera gwintowane szpilki, które będą częścią zawiasu i umieszcza je w formie. Szpilki są oblewane stopem cynku. Po otwarciu formy robot odbiera zawias. Układ wlewowy jest odcinany i wrzucany z powrotem do tygla. Tutaj nic się nie marnuje. Odlewy przechodzą wreszcie proces obróbki wibrościernej, a na koniec wykonywane są w nich otwory lub gwinty. Zajrzyjmy teraz na 300-tonowe prasy do wykrawania. Odwijany z kręgu materiał automatycznie podawany jest do wykrojnika postępowego. Na prasach oprócz wykrawania detalu można wykonać także gięcia oraz przetłoczenia, jednocześnie z gwintowaniem otworów w zawiasie. A to wszystko dzięki skomplikowanym narzędziom wielotaktowym. A tu widzimy wtryskarki do tworzyw sztucznych. Powstają tutaj elementy zamków i zawiasów. Płynne tworzywo wtryskiwane jest do formy, gdzie uzyskuje pożądany kształt. Żeby zapewnić skuteczną szczelność zamków, stosowana jest wylewarka dwukomponentowa do uszczelnień typu PUR. Niektóre detale wycinane są z blach metodą cięcia laserowego. Dalsze operacje, jak gięcie, wykonywane są na prasach krawędziowych. Teraz odwiedzamy wydział obróbki skrawaniem, gdzie z pręta toczone są elementy zamków, m.in. sworznie, tuleje, korpusy czy nakrętki. To tutaj wykonuje się operację frezowania i grawerowania oznaczeń na korpusie, wskazujące orientację obrotu zamka. W centrach obróbczych powstają m.in. korpusy zamków. Część wytwarzanych detali wymaga dodatkowego wykończenia powierzchni i nadania jej odpowiedniej struktury. Tu też nie obeszło się bez pomocy robota. Detale są następnie malowane proszkowo. Dostępna jest cała paleta RAL, ale najczęściej wybierany kolor to czarny i szary. Czas złożyć gotowe elementy w całość. Montaż zamków odbywa się na 50 stanowiskach. Tutaj widzimy, jak korpus łączony jest z bębenkiem i dodawany jest kluczyk.
Język może być wykonany z metalu lub z tworzywa sztucznego. A to specjalność zakładu. Montaż opatentowanego przez firmę RST Roztocze zawiasu szybkiego demontażu drzwi oraz zamków z dwustopniowym dociskiem. Gotowe zamki i zawiasy przechodzą kontrolę w dziale jakości, bo to, co bez trudu się zamyka, powinno się także gładko otworzyć.